Gliwice. Jak każde miasto ma swoje problemy. W przypadku Gliwic możemy jednak mówić o wielkich problemach komunikacyjnych. Jadąc o 9 rano przez miasto na spotkanie z profesorem Kazimierzem Kłoskiem, wiedziałem, o czym będziemy rozmawiać. O wszystkim tym, co dotyka nas na co dzień, gdy przemieszczamy się samochodem czy komunikacją miejską po Gliwicach. Na początek jednak zapytałem o nowy węzeł Sośnica, o którym tak wiele się ostatnio mówi. Interesowało mnie jednak rozwiązanie w postaci starego wiaduktu na ulicy Pszczyńskiej.
Znaczy, mówiąc najzwięźlej, ono jest złe, bo główny wlot do miasta z tak ważnego węzła, mówimy o największym węźle w Europie, ale na pewno w Polsce, no po prostu zupełnie nie pasuje do tego układu komunikacyjnego. Tam oczywiście jest jakiś objazd w poziomie torów kawałeczek dalej, ale jest to inwestycja niezbędna. Mówiąc krótko, niezbędna. Już pomijam stan tego wiaduktu, który nie jest najlepszy. I oczywiście już widziałem korki kończące się praktycznie na całej pętli autostradowej, prawda, samochodów nie potrafiących wjechać w kierunku centrum Gliwic. Proszę zauważyć, z trzech, czterech pasów, które mamy na autostradzie, nagle zwężamy się do jednego pasa w stronę Gliwic, prawda, jednej jezdni, a na tej jezdni po jednym pasie w każdą stronę. Jeśli jeszcze miałoby dojść do budowy tej hali, o której, prawda, się tyle mówi, no to trzeba mieć świadomość, że jest to potężny generator ruchu. Tam może kilka tysięcy osób w jednym momencie opuścić taki obiekt duży. No i część z tych ludzi oczywiście będzie chciała w tamtą stronę się wydostać, prawda? Czy to w kierunku wschodnim, zachodnim, bo to trzeba pamiętać, teraz będziemy mieli dwie autostrady, a więc wszystkie strony świata. Ja nie kryję, że już od dobrych 10 czy kilkunastu lat, trzeba powiedzieć otwarcie, zarzucam władzom miasta brak polityki transportowej, czyli jak gdyby jasnej deklaracji, jak miasto, jaką politykę przyjmuje w stosunku do samochodu, bo tak powiem króciutko, mamy, studentom mówimy i literaturowo tak to wygląda, mamy cztery rodzaje polityki, czyli cztery jak gdyby warianty naszego stosunku do samochodu. Pierwsza to jest polityka prosamochodowa. Czyli mówimy, samochód ma prawo wjechać wszędzie. No nie muszę mówić, do czego to prowadzi, do zatłoczenia samochodami, praktycznie nie ma już miejsca na nic. 500-550 samochodów na 1000 mieszkańców, więc jest to ogromna, no lawina, rzeka samochodów, czyli polityka prosamochodowa jest zła. Wariantem odwrotnym jest polityka antysamochodowa, czyli mówimy, i tak to w niektórych miastach się dzieje, całkowity zakaz, wręcz restrykcyjny wjazdu samochodów do centrów miasta.
Mówi się o takiej polityce city free car, czyli miasto wolne od samochodu. Ale to oczywiście jest polityka trudna, nieżyciowa, taka skrajna, więc też by ją należało odrzucić. Na pewno takiej polityki w Gliwicach nie ma. Mamy trzeci rodzaj polityki, tak zwaną politykę niezidentyfikowaną, czyli coś między pierwszą a drugą. Przychodzi kampania wyborcza i mówimy miasto wolne od samochodu, prawda? My tu zrobimy porządek, my coś naobiecujemy. No a potem nie robimy nic. I to jest polityka niezidentyfikowana, najgorsza z możliwych. Twierdzę, że po części władze Gliwic taką politykę dopuszczają. Nie powiem, że uprawiają, ale dopuszczają taką politykę, bo brak właściwej jest taką polityką niezidentyfikowaną, czyli jest chaos komunikacyjny na swój sposób. I tym czwartym rodzajem polityki nazywa się to polityką zrównoważonego rozwoju. Czyli przykładowo w rejon ulicy Zwycięstwa, ulic sąsiednich mamy odpowiednie tablice informacyjne, powinniśmy mieć, informujących, że tu jest tyle a tyle miejsc parkingowych, nie każdy kawałek chodnika czy trawnika, ale miejsc oznakowanych, przewidzianych do tego, gdzie kierowca może wjechać. Powinna być informacja świetlna, informująca, że tych miejsc są jeszcze, bądź ich nie ma, prawda? I w ten czas, kiedy te wszystkie miejsca są zapełnione już, tylko dozwolone, powinni oczywiście pojawiać się stróże prawa, straży miejskiej, którzy tych, którzy nie przestrzegają tego zakazu, powinni karać. Ale nie można karać za to, że nie ma polityki w mieście, jak się to dzisiaj odbywa. Rzeczywiście zostawiamy te samochody w różnych miejscach. Czasami jest to z chaosu informacji wynika, a potem oczywiście dostajemy mandat i oczywiście nie jesteśmy z tego zadowoleni. Ale jest to efekt braku polityki w mieście.